Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj będzie kolejny odcinek, w którym będziemy poszukiwać idealnego urządzenia do kręcenia włosów, do lokowania, do robienia może nawet fal, kto wie co z tego wyjdzie i czy cokolwiek, ponieważ dzisiaj będziemy testować produkt, którego jeszcze nie testowaliśmy, ale który jest na rynku od lat wielu. Jak zwykle, Świat Gosi, starocie. Słuchajcie, dzisiaj będę testować y, Air Curler, Air Curler, Air Curler. Słuchaj, o, proszę bardzo. Wygląda y, tak i jest to produkt, który był reklamowany kilka lat temu, chyba bardzo y, w tych y, telezakupach, tych Q V C, inny, widziane w telewizji, y, przetestowane w całym internecie i ja dzisiaj to mam. Po latach. Lepiej późno niż wcale, dowiemy się, bo jak widać cały czas jest to dostępne, więc może się sprawdza, a może jest to po prostu produkt, którego nikt nie chce kupować, dlatego jeszcze jest w internecie. Nie wiem, ale ja to mam i jest to bardzo proste w obsłudze. O, w opakowaniu mamy miarkę do mierzenia mąki i płynów oraz dzióbek. Do dzióbka przyssamy suszarkę, a powietrze z suszarki powinno kręcić włosem jak oszalałe, dzięki czemu powinniśmy dostać y, loków, skrętów, fal, y, wielu rzeczy innych na głowie niż do tej pory mamy. Więc jest to dosyć y, ciekawa technologia, bo jedyne ciepło, które będziemy otrzymywać, to jest ciepło suszarkowe, czyli mniejsze niż prostownico... nie, y, lokówkowe. Widzicie, jedna kawa to za mało, trzeba będzie się dorobić kawowo, ale zanim to zrobię, może y, dam radę funkcjonować bez drugiej. I mamy tutaj, proszę, a to duże jest. Mm. O, jakieś inne rzeczy tu są jeszcze, czekajcie. Przyssawka na suszarkę jest y, tworzywowa, nie powiedziałabym, że guma, znaczy takie gumowe, bardziej silikon. I do tego jeszcze są dwie takie, dwa okręgi, nie wiadomo po co. I jest instrukcja, która mówi, że to jest do zacieśnienia, czyli żeby nam dobrze trzymało naszą suszarkę. Dobrze. I sam, o jeszcze, jeszcze coś. Okej. No i ten kubełek, który wygląda trochę jak właśnie miarka do odmierzania produktów, aczkolwiek nie można tego użyć drugi, yy, drugi, czy też któryś raz, nawet pierwszy do odmierzania, bo ma dziurę. O, są instrukcje?
Ej, patrzcie, to musi być skomplikowane, skoro aż całe instrukcje są. Ale zobaczyłam tutaj z pudełka, że, że... Ojej, widzicie? Niby proste, a nie proste. Że ta część, ona według, według zdjęcia będzie szła gdzieś tutaj i w zależności od tego, to, patrzcie, wszystko przeźroczyste, nic nie widać. Czy ją damy tak, czy ją damy tak, to ona da nam skręt w inną stronę, bo jest tu napisane, że zmienia kierunek skrętu. Czyli jak damy y, nosek w prawo, będzie skręt w prawo, jak w lewo, w lewo, albo odwrotnie, nie wiem jak działa fizyka. W każdym razie zmienia nam skręt. Dobrze, to niech ja to, używając instrukcji, bo widzę skomplikowaność, yy, złożę wszystko. Według instrukcji obsługi musimy włożyć to w to przez ta, takie wejście. Słuchajcie, już znalazłam to wejście i robimy tak, żeby to przeszło i wtedy przesuwamy sobie, yy, o, czekajcie, na taki skręt, jaki chcemy, prawy lub lewy, ale nie wiem, yy, widzę, że chyba będziemy musieli użyć tylko skrętu w jedną stronę, gdyż ten plastik tak tutaj zaszedł, że już tego nie wyjmę. Następnie to w to, chyba, i to w to. I została nam jeszcze guma, którą nie wiem gdzie dać i w sumie z instrukcji nie jest napisane. Sama sobie to złożę bez instrukcji, słuchajcie, bo dam tą gumę jako taki asekurator. Jeżeli mi się uda naciągnąć. Naciąganie gumy. Mm. Powiem wam, że z gumą zrobiłam sama, bez instrukcji obsługi, ale dzięki temu jest naprawdę ciasne. A tak to byśmy gumy nie użyli. A tak to użyliśmy, słuchajcie. Nie śmierdzi, więc możemy zacząć. Nie jest napisane nigdzie, czy ja mam użyć suchych włosów, czy wilgotnych, więc może spróbujemy najpierw na suche i zobaczymy, jaki będzie efekt, a później najwyżej zewilżę. Niby pasuje, ale myślałam, że będzie cia... Może tu ta guma powinna przyjść. O, patrzcie, wypada. Także tą gumę, a to ja przesunę gumę. I nie wiem, po prostu wsadzam w tą miarkę. Ej! Ej! Mamy skręta. Poczekajcie. Nie jest źle, robię następne. To może teraz taka czubka. Ale powiem wam, że nie spodziewałam się. Myślałam, że nie wyjdzie. Spada ta suszarka. Wiecie co? To mnie denerwuje. Ona się osuwa. Uu, powiem też wam, że to się wszystko nagrzewa.
No, ciepłe, ale słuchajcie, jest skręt, to próbuję dalej. Aż wyleciało, ale patrzcie, wyleciało, a się zrobi... <gasps> Następny. Słuchajcie, to działa. To naprawdę działa. Jestem zszokowana, bo widziałam w internecie niektóre filmiki, że nie wychodziło ludziom. A patrz, Gosi wychodzi. Ej, dobra, dorobię wszystkie, ale powiem wam, shocking, normalnie shocking. Może trochę grubsze pasma, bo mi się też nie chce tutaj siedzieć, słuchajcie, z godzinę. To, co mnie wkurza, to to, że spada to, no. To jest takie... Za każdym razem muszę poprawiać. Zabija przyjemność. Słuchajcie, patrzcie, naprawdę, powiem wam, przynajmniej ta połowa wygląda rewelacyjnie, aczkolwiek teraz będzie kulminacyjny punkt testu. Czy osoba samotna może zakręcić sobie samotnie te loki od tyłu, słuchajcie, bo ja nie wiem. W ogóle już się robi bajzel. Ja strasznie nie lubię, jak się robi bajzel, bo ja się gubię. Powiem wam, że jak na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo proces przebiega sprawnie i dosyć szybko i chyba yy, owocnie. Zobaczymy na koniec, ale powiem wam, że na pewno jest skręt. Myślę, że można by było najpierw nałożyć piankę, a potem kręcić, to wtedy by to się lepiej utrwaliło, ale przechodzimy do części tylnej i tutaj mogą zacząć się schody, bo ja już tu nic nie widzę, co robię. Widzicie? Nie złapało. Poczekajcie, spróbuję z tej, dorobię wszystkie przednie loki, ale te tylne jakoś martwią mnie. Czekajcie. No pięknie, powiem wam, że z przodu wychodzą wspaniale. Powiem wam, że zajmuje mi to jednak dłużej niż na początku myślałam. Tak się ucieszyłam tymi przednimi, ale tylne jednak są dla mnie problematyczne. Jednak co samotna osoba, to samotna osoba. Byłby chłop, to by się go zmusiło, żeby pomógł. Nie ma, to trzeba się męczyć, no. Nic nie widzę, słuchajcie. Słuchajcie, do sytuacji tylnej okleję to taśmą samoklejącą, aczkolwiek powiem wam, że dosyć nagrzewa się to ustrojstwo. Mam nadzieję, że tu się nic nie stopi, ale no nie trzyma się. To jest trochę źle, źle dopracowane.
Dobra, o, jedziemy z tyłem. Czy to wyszło? Przytrzymałam ręką, żeby, żeby nie wypadło. Jest skręt, ale nie taki dobry. Może powtórzę to. Powtarzam to. Muszę przyznać, że obojętnie jaką metodę stosowałam z tyłu, jak bardzo grube pasma lub cienkie brałam, powiem Wam, że tył absolutnie się nie zakręcił. Nie wiem dlaczego, ale y, może są za długie, słuchajcie, przód jest krótszy niż tył i może to po prostu nie działa y, na dłuższe włosy, a może po prostu jednak wymaga to pomocy osoby trzeciej, ale zobaczmy efekt. To jest efekt od razu po skręceniu. Powiem Wam, że, że od razu po skręceniu jest fajny i zobaczmy, jak wygląda od razu po przełożeniu palców, żeby było naturalnie. O, zrobiły się teraz takie babcine, babcine fale. Z tych ładnych loków takie dziwne fale, poczekajcie. Ale się zmieniło. A. Nie no, na pewno dało objętości, na pewno wygląda <laughs> ok, ale myślałam, że będą trochę inne. Nie no, nie są złe, powiem wam, muszę się przyzwyczaić. Takie hollywoodzkie i taka czerwona sukienka aksamitna i te usta takie i tak. Nie no, może być. A z tyłu? Z jednej strony może być, z drugiej nie może. Znaczy nie wiem jak z tyłu, z tego co dotykam, to nie, nie wyczuwam żadnych skrętów, ale powiem wam, że się zaczynam przyzwyczajać i tutaj to nozdrze można dać w drugą stronę, jak się uda, bo się, powiem wam, tak zakleszczyło i wtedy skręt będzie w drugą stronę, bo teraz idzie na zewnątrz, jak aniołek Charliego, a może iść do środka, na bardziej modną fryzurę. Także trzeba obadać, w którą stronę lepszy skręt. Ale powiem wam, że nie jest źle, już się oswajam, bo pierwsze takie emocje były o nie, yy, z loczków zrobiły się fale, ale te fale są całkiem fajne. Powiem wam, że jakby opracować metodę y, tylną, to to jest naprawdę fajne i dosyć szybkie. Powiem wam, że chyba nawet szybsze niż, y, well, well, oh well, o wiele szybsze niż ostatnia metoda y, silikonowych kubeczków, bo tam trzeba było trochę zwilżyć włosy, potem je dosuszać, a tutaj już to robimy na suche włosy, jakby to pianką dodać, to się utrzymają, więc jest o wiele szybciej i chyba też jest mniejsza temperatura niż przy lokówce. Samo urządzenie się trochę nagrzewa, ale nie na tyle, żeby coś tu się stało. Nie śmierdzi spalenizną, więc jest ok.
Nie no, okej. No to chyba dobre, słuchajcie, dobre. Yy, I tyle. Jeszcze raz popatrzmy. Dobre. Słuchajcie, pozdrawiam was ciepło. To był air curler dla wszystkich, co jeszcze raz zainteresowani. I pani też się cieszy. Pani się cieszy tak jak i ja, bo coś wyszło w końcu, słuchajcie. Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!